Eee, ściągać nie, za daleko.
Jak to za daleko? Koledzy byli za daleko, czy
No koledzy byli za daleko, no tragedia, po prostu tak daleko posadzili ławki, że...
za moich czasów się od koleżanek ściągało?
No.
Happy Mother's Day. Um, I wish you the best I can possibly uh, wish you. Uh, health, good luck, and I wish that uh, my brother can uh, stop being so annoying sometimes.
Czas rozpocząć trzeci dzień egzaminów ósmoklasisty. Dzisiaj na gorący ruszt wrzucamy język obcy. I jakieś takie dziwne przeczucie mam, że w większości wybierzecie język angielski i mam tylko nadzieję, że nie będzie Wam służył po to, aby wyjechać za granicę. Jesteśmy po polskim matematyce, którą obejrzycie na naszym kanale, a teraz czas sprawdzić, jak sobie poradziliście z językiem obcym. Połamane, ale chyba w dobrym humorze. Jak Ci poszło?
Tak, dobrze.
Szybko wyszedłeś, jako pierwszy.
Tak. Bardzo łatwe były zadania.
Co Ci sprawiło najwięcej problemów?
Zadania z Pluto.
Czyli słuchanie.
Tak.
A powiedz mi, jak po angielsku byś powiedział, że w końcu mamy wakacje?
Oj, trochę jestem kulawy z angielskiego.
No, raczej dobrze.
A jak? A dlaczego raczej, a nie na pewno?
No, nie wiadomo, czego się spodziewać.
A czego się spodziewałeś, a co było?
Czy było raczej to, co się spodziewałem. Myślę, że dziewięćdziesiąt procent to minimum.
Jakie zadanie stwo- przystworzyło Ci najwięcej trudności?
O, bo słuchanie. Przy samym głośniku siedziałem, no nic nie zrozumiałem prawie.
No dobra, to masz już prawie wakacje. Powiedz, jak będzie po angielsku, w końcu mogę jechać na wakacje?
I can finally go on, vac- on a vacation.
Dobra, dzisiaj są, dzisiaj mamy Dzień Matki. Jakbyś chciał złożyć życzenia swojej mamusi, to masz taką okazję.
E, wszystkiego najlepszego mamie życzę.
A może po angielsku?
Happy Mother's Day.
Niemiecki.
Uuu, o to mnie zagięłaś, to jak ci poszło, bo ja z niemieckiego ni w ząb, ni verstehen.
E, Średnio, średnio, strasznie średnio.
A skąd pomysł, żeby niemiecki, a nie angielski?
Właśnie pomysł był taki, że chcę wyjechać do Niemczech na stałe i dlatego tak.
Co ci sprawiło najwięcej problemów?
E, e-mail.
Co w nim napisałaś?
Nic.
Jak to?
No, normalnie tak jakoś wyszło, że nie napisałam, zestresowałam się i nie wyszło.
Poszło mi bardzo dobrze. Szczerze, brałam udział w etapie rejonowym konkursu wojewódzkiego, więc dla mnie egzamin to bardziej było z przymusu niż e, z ten. Nie była to żadna trudność.
O kurczę, to, to mogłaś w ogóle nie podchodzić do niego?
E, No, musiałam akurat, bo niestety nie udało mi się dostać do wojewódzkiego etapu.
A co było najtrudniejsze?
Szczerze, dla mnie najtrudniejsze, nie było niczego trudnego, ale jak- gdybym miała się już wybrać, to słuchanie. Choć byłam na auli, więc e, ma, jest to dla mnie duża pomoc, ale trochę trudno było momentami dosłyszeć słowa.
Powiedz mi, jak dzisiaj mamy Dzień Mamy, więc możesz do mamusi powiedzieć kilka słów i złożyć jej życzenia po angielsku.
Um, Um, happy Mother's Day. Um, I wish you the best I can possibly uh, wish you. Uh, health, good luck, and I wish that uh, my brother can uh, stop being so annoying sometimes.
Mam nadzieję, że nie wyjeździesz z Polski.
E, w sensie nie mam na to żadnych planów, ale, ale będę, będę wyjechała na wakacje nad morze, ale w polskie morze.
Obowiązkowo jak wam poszło?
Bardzo dobrze, tylko najgorzej było z słuchaniem, bo praktycznie nic nie było słychać.
A jaki język?
Angielski.
Co było najprostsze?
Najprostsze, najprostsze były zadania zamknięte, w których trzeba było tylko powstawiać luki w tekstach.
A ty strzelałeś czy wiedziałeś?
Ja wiedziałem wszystko, będzie z dziewięćdziesiąt osiem procent.
Co napisałeś w mailu?
No dużo słów.
<laughs> Dużo słów, no dobra. Tak, żeby wpasować się w klucz, ale o czym napisałeś?
No, o telefonie, jak się zepsuł.
A jaki się zepsuł?
No, telefon.
Ale jaki? Model, marka?
A skąd mam wiedzieć?
Ja myślałem, że pisałeś o swoim. Jak będzie po angielsku, cieszę się, że mam w końcu wakacje.
I'm happy that uh, there's uh, holidays. <laughs>
Jak będzie po angielsku, cieszę się, że w końcu wyjadę na wakacje.
I'm very happy that I can... Y... Jak jest wyjechać? <laughs>
Uh, finally, coś tam, nie wiem.
I'm very happy... Oh yes, I'm very happy that I can go on holiday.
No to gdzie jedziesz na wakacje?
Zostaję w domu.
Eee, ściągać nie, za daleko.
Jak to za daleko? Koledzy byli za daleko, czy...
No koledzy byli za daleko, no tragedia, po prostu tak daleko posadzili ławki, że...
Za moich czasów się z koleżanek ściągało.
No. <laughs>
Były zawsze lepsze. Jak ci poszło?
Eee, nie no, dobrze mi poszło, sto procent myślę, ale jak siedziałem tam na sali, to tragedia ze słuchania. Naprawdę takie echo było, że no czasami strzelałem w niektórych.
Zadania zamknięte strzelałeś, czy wiedziałeś?
Nie no, wiedziałem wszystko.
Jak będzie po angielsku? Bardzo cieszę się, że w końcu skończyłem moją ulubioną szkołę.
Uh, I'm very happy that I finally finished my favorite school. It's not my, very my favorite school, I hate it, but it's fine.
Mamy dzisiaj Dzień Matki, więc możesz złożyć życzenia swojej mamie po angielsku do naszej kamery.
Dobrze. Uh, happy Mother's Day, Mom. I love you. Have a great time.
Jak tam poszło? Jedne z pierwszych jesteście, jeżeli chodzi o płeć piękną.
Wydaje mi się, że bardzo dobrze mi poszło. Liczę na jakieś ponad dziewięćdziesiąt.
A jaki przedmiot?
E, angielski.
Powiedz mi, e, co napisałeś w mailu?
E, no to napisałam tam, że e, wylała mi się kawa na telefon e, i, e, i straciłam jakąś tam pracę domową z tego i muszę odpracować to za swoje pieniądze.
A reszta co? Boi się wyjść?
No boi się wyjść, to się przestraszyli w ogóle.
A to my aż tacy straszni?
Pewnie tak.
<laughs> No dobra, jak ci poszło?
W sumie niewyraźnie strasznie e, z tymi nagraniami i ogólnie mogli się postarać o lepszy sprzęt.
Okej, a powiedz mi, co tobie sprawiło najwięcej trudności?
Zadanie w słuchaniu.
A mail?
Nie.
Jaki język pisałeś?
Hiszpański.
O, no to powiedz mi teraz po hiszpańsku, jak byś powiedział, że cieszysz się, że w końcu masz wakacje.
Ale nie wiem.
Jak to nie wiesz? Pisałeś hiszpański i nie wiesz?
No nie.
A co, powiedz coś po hiszpańsku.
Que pasa?
Ściemniasz, że pisałeś hiszpański.
Pewnie tak.
I tak oto dobrnęliśmy do końca egzaminów ósmoklasisty. Macie już wszystko za sobą, więc możecie powoli mówić o wakacjach. A ja jestem bardzo ciekawy, jak Wam poszło. Napiszcie w komentarzu, zasubskrybujcie nasz kanał, bo jeszcze dzisiaj czekać na Was będzie mała niespodzianka. I to całkiem niedługo, więc warto, żebyście to wiedzieli.